No cześć, witam was serdecznie. Słuchajcie, yy, troszeczkę o futbolu, którego jakimś tam nie, <clears throat> nie wiadomo jakim wielkim fanem nie jestem. No aczkolwiek zdarzają się takie sytuacje, w których po prostu poruszę temat futbolowy, a zwłaszcza, że mamy teraz Euro, to tym bardziej. Na pewno pamiętacie, tudzież no, ci co oglądają, to zapewne pamiętają, co oglądali, to pamiętają mecz Anglia-Niemcy. No cóż, ja osobiście, tutaj was zaskoczę, kibicowałem Niemcom. Oczywiście nie chciałbym, aby Niemcy wygrali całe Euro, ale kibicowałem Niemcom, aby yy, pogonili, że tak powiem, kota yy, Angolom. Niestety nie udało się to. No, trzeba powiedzieć, że Niemcy zmarnowali kilka swoich szans, yy, a mogli tak naprawdę ten mecz wygrać, bo Anglicy nie są nie wiadomo jaką drużyną tak naprawdę. To nie jest ta Anglia, która była powiedzmy dziesięć lat temu. No ale niestety nie wygrali. Nie będę tutaj rozmawiał teraz o wyniku i tak dalej. Oczywiście on gdzieś, gdzieś tam się pojawia, no bo jest to sprawą oczywistą. Chcę poruszyć kwestię tego, kiedy na telebimie pojawiła się płacą, płacząca niemiecka dziewczynka, do której to, w stosunku do której to fani angielscy nie mieli kompletnie żadnej, że tak powiem, litości. Angielscy kibice wiwatowali na trybunach, kiedy zobaczyli na telebimie ów płaczącą dziewczynkę, którą teraz widzicie. Ja sam zresztą oglądając ten mecz kilka razy widziałem, bo operator parę razy koncentrował się kamerą na ów yy, Niemce. Yy, yy, No było to dosyć niemiłe i wywołało to tak naprawdę no, dosyć sporą burzę w niemieckich mediach przede wszystkim, ale brytyjskie media też się do tego odnoszą. To był obrazek tego meczu, już z doliczonego czasu do drugiej połowy, kiedy realizator najpierw pokazał rozradowanych Anglików, którzy prowadzili dwa zero i świętowali awans do ćwierćfinału, a po chwili na telebimach zapłakaną dziewczynkę z Niemiec. To nie był koniec, a początek, bo kiedy czterdzieści tysięcy angielskich kibiców zobaczyło ten obrazek, wydało z siebie jeszcze głośniejszy ryk radości. Możemy tylko współczuć tej dziewczynce, czytamy w serwisie give me sport kropka com, który opisuje całe zajście, ale też przypomina, że Anglicy sami przez lata ronili łzy, bo to był ich pierwsze, było to ich pierwsze zwycięstwo z Niemcami w fazie, w fazie pucharowej dużego turnieju od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. A więc od finału Mistrzostw Świata także na Wembley, gdzie Niemcy jeszcze jako R F N przegrały w finale z Anglią po dogrywce dwa do czterech. Napisać, że Anglicy wpadli w zachwyt, to jakby napisać nic. Po triumfie z Niemcami tamtejsi eksperci, kibice myślą już o wygraniu całego Euro, typowe dla Angolii. Traktują wtorkowe zwycięstwo jako punkt zwrotny dla kadry Z tej okazji skorzystał też Gary Lineker, który odwołał to, co powiedział na temat reprezentacji Niemiec po przegranym z, przez Anglików półfinałowym meczu w Mistrzostwach Świata we Włoszech w dziewięćdziesiątym roku. Myślę, że to najwyższy czas, by słowa, że na końcu zawsze wygrywają Niemcy, odeszły w niepamięć. No cóż, ja bym tutaj, że tak powiem, na miejscu Anglików hamował piętami i to dosyć mocno. Anglia nie będzie bała się żadnej drużyny na tym Euro. Wszyscy rywale będą trudni, ale Anglia będzie przekonana, że może pokonać każdego. No cóż, tak jak mówię, hamujemy panowie, hamujemy. Anglia jeszcze nigdy nie zdobyła Mistrzostwa Europy. Najlepszy wynik osiągnęła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku na organizowanym przez siebie Euro. Tam dotarła do półfinału, który przegrała po rzutach karnych właśnie z Niemcami. Teraz angielska kadra o półfinał walczy w sobotę na Stadionie Olimpico w Rzymie z Ukrainą. A z tego co ja wiem, no to yy, ponoć pokazały się takie informacje, że yy, sędziami mają być Niemcy. To będzie ciekawe. Także yy, no, zobaczymy, co tam się wydarzy w sobotę yy, o godzinie dwudziestej pierwszej. No cóż, zastanawiam się, jak tutaj można się odnieść do, oczywiście co po niektórych fanów wielkich reprezentacji Anglii, którzy byli na tym stadionie, chociaż nie tylko, bo przed telebimami między innymi Wielkiej Brytanii, ujrzawszy wizerunek, zdjęcie, migawkę płaczącej dziewczynki, fani angielscy skakali i się radowali jeszcze bardziej, no bo komuś jest przykro. No cóż, Anglicy, samozwańczy dżentelmeni, troglodyci, cieszą się z tego, że no, komuś jest przykro, że, zwłaszcza biorąc pod uwagę tutaj małe dziecko, tak, które płacze, no bo jest mu przykro, no jest to oczywiste. No oni się z tego faktu cieszą. No cóż, pokazuje to tylko i wyłącznie no to, że co niektórzy, w każdym bądź razie miejmy nadzieję, że co niektórzy angielscy fani mają po prostu mózgi wielkości orzeszka ziemnego i, i, i tyle. Czy jest to niespodzianką? Prawdę mówiąc, kompletnie nie. No cóż, można się pokusić tutaj o w pewnym sensie stwierdzenie, że jest to na jeden z największych sukcesów angielskiej piłki nożnej. Szczęśliwe i w pewnym sensie można powiedzieć przypadkowe wygranie z Niemcami, którzy zagrali naprawdę tym razem beznadziejne. No tak naprawdę to Polemizowałbym tu nad tym, że angielska reprezentacja jest tak mega, super, super, ekstra doskonała, w każdym bądź razie teraz. Myślę, że aby to udowodnić tak naprawdę, musieliby wygrywać przez kolejne pięć lat, a i tak wydaje mi się, że nie przeskoczą ani Niemców, ani Włochów, ani Francuzów, ani Hiszpanów. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i trzymam oczywiście kciuki za to, żeby Anglia odpadła grając z Ukrainą. Na razie.